Siema, siema! W tym odcinku jesteśmy ponownie na Kosmowicach, na naszej nowej serii Survival. E, I w tym odcinku chciałbym zbudować sobie w końcu domek, no bo jednak chciałbym mieć miejsce, gdzie chować itemy i tak dalej. E, No i w ogóle mieć e, dach nad głową, bo na razie tam mam łóżko za enchantem i nie mam żadnego domku. Więc w tym odcinku sobie go zbudujemy. Ten dom będzie się tak prezentował. Na razie to są w sumie dwa słupy tylko. Będzie to dom taki w stylu e, Hobbita trochę, taki w górze. Też będę trochę sąsiadem Franka, bo on tam ma u góry domek. Yy, ale oczywiście to nie będzie mój dom na zawsze, tylko to będzie chwilowy taki, żebym miał sobie gdzie mieszkać. Yy, a potem zbuduję większy za jakiś czas, jak uzbieram trochę materiałów. Więc na razie bym chciał tutaj wykopać takie trochę większe pomieszczenie, potem jakieś ścianki będę dorabiał, yy, bo i tak będzie trzeba miejsce na te ściany wykopać i tak, więc to nie ma różnicy. Najlepiej wykopać od razu pomieszczenie wielkie i, i ten, a żelaznym powinienem kopać, no tak. Jak mi się żelazny skończy, to dopiero kamiennym. No tak gdzieś na szerokość, nie wiem ile. No tak, może tyle starczy na razie. Oczywiście jeszcze tam gdzieś po bokach jakieś pomieszczenia będą, nie tylko tutaj. Takie jedno. Yy, cztery. Tutaj też musi być cztery. Więc się zastanawiam, czy nie, nie zrobić na pięć. No w sumie niech będzie na pięć. Niech ten domek jakoś będzie, niech wygląda jakoś. No, no, niech będzie na pięć. Tak. I tutaj do przodu kilka kratek wykopiemy. Załatwiłem trochę pochodni, bo no, żeby tam jakoś to oświetlić. Specjalnie nie mam teraz Optifine'a i jasności włączonej, żeby zobaczyć właśnie, gdzie trzeba oświetlić. Na razie to tak chwilowo oświetlę, potem lepiej. Będę ściany tutaj robił ładniejsze. Teraz bym chciał to serio wykopać i tutaj już jakieś miejsce może na łóżko sobie zrobić. Naprzeciwko drzwi będzie miejsce na łóżko. Tylko trzeba to oczywiście, że wykopać. Dobra, już mamy całe wykopane. Tu będę miał łóżko, jakieś półki po bokach, coś takiego. Tu będzie jeszcze tunel, nie wiem, do jakiegoś pomieszczenia małego. A tutaj zrobię sobie też tunel, ale taki bardziej, no jeszcze trzy kratki do przodu i enchant tu może zrobię sobie. A tutaj, no tak jak mówię, jakiś tunel, nie wiem do czego.
Jeszcze się zobaczy. E, teraz bym chciał jeszcze tutaj zrobić jakby takie trochę, e, żeby tu nie było takie mm, całe takie wielkie pomieszczenie, tylko jakiś tutaj korytarzyk taki mini bym zrobił. E, tylko jak to zrobić? Bym tutaj dał taki słupek. E, tutaj też. Coś takiego. Zastanawiam się, czy nie podwyższy sobie jeszcze jed-, o jeden sufit, ale to zobaczymy. Hmm. E, tutaj by zrobić tak o, o tyle kratek. Znowu nie. Lepiej tak zrobić w tym miejscu. Takie coś. I tutaj. I tutaj tak lekko to będzie oddzielone. E, gdzie ten crafting? Crafting jest tutaj. Weźmiemy już go tam. Do... O, w to miejsce będzie nawet crafting pasował. Dobra. E, I zrobimy sobie sch-, troszkę schodków świerkowych. E, I zrobiłbym tak. Hmm. Bym zrobił takie przejście. Ale nie wiem, czy to za niskie nie będzie. No, coś mi się wydaje, że to by trzeba o jedno podwyższyć. Chyba, żeby te takie dać, te schodki tu u gó-, u góry. Bo to będzie za nisko, no. Niestety będę musiał podwyższyć ten sufit. Na razie nie robię, e, jakby ścian, dlatego że one będą z, e, piaskowca. A na razie tu piaskowca nie mamy takiego gładkiego, więc no na razie będzie bez tego, bez ścian. Jedynie by się przydało jeszcze podłogę zrobić i może się uda jakoś tutaj udekorować to miejsce do, no, do spania. E, ja bym to już w sumie teraz chciał zrobić, ale nie wiem, czy mi się to uda. Em, tak trochę drewna. Zrobić pół płytki z tego i bym beczki zr-, zrobił. Ale nie aż tak dużo, co ja tak... Jezus, ja miałem dwie de-, beczki zrobić, a robię tyle. Hm. Dobra, może jakoś to będzie.
Pyk, pyk. Dobra, pięć beczek. Tu bym dał beczkę, beczki. Łóżko oczywiście będę miał czerwone, ale na razie jest takie. I tu bym jeszcze półki jakieś zrobił z trapdorów. Um, um. O, idealnie mam sześć tego. Nie, tak dobrze robię. Tylko za mało trochę. Się więcej przydało tego. Tak, no może tyle starczy? Nie, no pewnie starczy. Takie półeczki. Ej. Takie coś bym sobie zrobił. I tu bym mógł coś sobie postawić na tych półkach. No nawet git. Ym, tylko co tutaj jeszcze? A, na pewno trzeba dostawić tutaj takiego słupika. I troszkę schodków by trzeba dorobić. Mam schodki, mam dwa schodki tylko, czyli bardzo mało. No i będzie mi trochę świerkowego drewna powoli brakować, ale może się wyrobię z tym. No, te ściany, tak jak mówiłem, będą z, piach-, z piaskowca, więc dużo, dużo drewna tu nie będzie zużytego bardzo. Yy. A tutaj takie będzie miejsce. Się jeszcze zobaczy na co. Tak zrobiłem te słupy, żeby tutaj nie było tak, takie jedno pomieszczenie, tylko jakoś tak trochę tak, yy, inaczej trochę jakoś to było. Dobra, tak, oczywiście drewno oszczędzamy, nie dajemy tutaj niepotrzebnego drewna, którego i tak nie będzie widać. E, tylko tak robimy oszczędnie. Kurde, o, tak właśnie. Ja bym coś pokminił z tą podłogą, ale nie wiem co. Dobra, już wykopana cała podłoga, oprócz tych klocków, bo y, tutaj jakby będą dywany na tym, więc zaoszczędzę trochę drewna. Y, I dobra, zaczynamy. Zrobimy moim zdaniem taką szachownicę trochę, bo tu mam tych półpłytek trochę, więc i tych też ze świerku, więc jakąś szachownicę się tutaj zrobi. Yy, tak, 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 tak. Coś w tym stylu. No taka szachownica świerkowo-dębowa moim zdaniem będzie ładna. Yy, tu dąb, tu świerk, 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 dąb, dąb, świerk. I tak w kółko aż dotąd się to zrobi.
Nie no, ładna będzie ta podłoga, taka szachownica to jednak jest lepsza niż y, taką mieć zwyczajną podłogę. Y, I moim zdaniem ten domek powoli, powoli zaczyna być y, ładny. A ja oczywiście zapomniałem y, powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, y, suba na, na tym kanale. Y, a ja zaraz to już skończę. Tylko jeszcze połowa została, to już nie będę wam przedłużał, tylko zrobię to y, poza odcinkiem. Dobra, już kończymy tą podłogę, trochę wam też pokażę, jak robię, y, żeby, żebyście też widzieli. Y, tu źle oczywiście musiałem zrobić. Tak, bo tutaj nie robię dlatego, że tu będą dywany jakby tu wokół, tylko jedynie poduszkiem zrobiłem to. E, tak, e, tak, e, tak, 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 no, będzie ładnie naprawdę. Taka szachownica, jak to wygląda stąd. Nie no, ładnie, ładnie, jeszcze a o suficie zapomniałem. E, ale to sufit to się zrobi na spokojnie. Jeszcze nie wiem, z czego się tak ten sufit by zrobiło. Dobra, pyk. Zrobione. E, sufit. E, z czego by tu sufit zrobić? Sufit to nie wiem, czy nie zrobię, jak będę miał ten piaskowiec z jakiegoś właśnie piaskowca czy coś. E, ale teraz mogę zrobić jeszcze troszkę beczek. I właśnie sobie uświadomiłem, że straciłem wcześniej drewno świerkowe, bo mogłem zrobić z dębowego. Yy, a tak to zrobiłem z tego, no cóż, tak jest. Dobra, dorobię trochę tych beczek, bo mi będą teraz potrzebne. Bym w tych miejscach dał zamiast tego tak beczki i wtedy bym nie musiał mieć skrzynek w tym domku. No takie coś. Hmm, ale nie wiem, czy to jest ładne. Tak kurczę, niezbyt. Na pewno nie w tym miejscu. Bardziej gdzieś w, w ścianach może bym dał te beczki, na przykład gdzieś tak. Takie coś. Pyk, pyk. No coś w tym stylu. Hmm, gdzie by tutaj jeszcze dać jakieś beczki? Yy, tu śmieci to wyrzucę tam, bo tak to będę to zbierał. Yy, tu bym gdzieś beczki dał, tu bym takie miejsce zrobił sobie na jakieś takie beczki i tak dalej. O, na przykład w tym miejscu.
Tutaj by się przydało, ale też bym tutaj dorobił jakieś piecyki. Zaraz się zobaczę, jak to będzie. Gdzieś to bym dał piecyk. Jakąś wędzarkę prędzej niż piecyk. Ale to się zaraz zobaczę, skraftuję kilka tych piecyków. Ile będzie z tego? Osiem piecyków, no to niech będzie. Staka osiem. E, czyli dobra, mamy jakieś drewno, mam jeszcze troszkę tego drewienka, to bym mógł zrobić dwie wędzarki, żebym miał na jedzenie i jakoś to przepalać. Dobra, to bym dał wędzarkę. Taka mini kuchnia troszkę. E, tutaj piecyk, tutaj piecyk. E, tak jest. Dobra. Taka mini kuchnia tutaj jest gotowa już. Hmm. Tylko zastanawiam się, czy tu coś nie dać. Ale tu bardziej jakieś takie... Coś takiego. Nie, bardziej z trapdorów, ale to zaraz. Bo na razie to nie mam. Mam cztery trapdory, to mogę jedynie wytestować, czy to dobrze by wyglądało. No, nie za bardzo. Tak średnio bym powiedział. Jedynie tu można taki jakby okap z-, nie, bo to będzie brzydkie. Chyba że ze schodków. Ze schodka. Ale to takie niezbyt drewniane, to, to nie pasuje. Hmm. Jakby tu zrobić to miejsce, gdzie mam tutaj łóżko. Mam jeszcze trochę drewna, mam trochę drewna, ale troszkę za mało by się przydało jeszcze uzbierać tego drewna. Dobra, może starczy te dwadzieścia jeden. Zobaczymy. O, może starczy, najprawdopodobniej starszy, bo sufi-, sufit to, naj-, to pe-, pewnie będzie, y, zrobiony z piaskowca dopiero jak, ben-, jak będę miał. Tylko tu bym chciał zrobić coś, y, takiego, żeby tutaj nie była taka płaska ściana. Coś takiego. Może. Y, powoli mi się te narzędzia kończą. Ale ja i tak sobie za niedługo zrobię diamentowe, więc na odcinku. Więc tam kamienne to tam. Coś jeszcze bym tutaj jakieś takie mini dekoracje zrobił. Bo coś mi tutaj nie pasuje.
Tak zbytnio. Hmm. Co by tu zrobić? Bym może zrobił, kurde, nie takie coś. Skończyła mi się niestety siekiera, a nie chce mi się robić jej. No coś takiego można zrobić. O, no i może być. Tu się zrobi sufit i będzie. Dobra. Prześpimy się. Pójdziemy jeszcze po barwnik, który tutaj widzę, żebym już miał czerwone łóżko. Czerwone łóżko. Cyk. Jeden barwnik. Możemy wrócić. Dobra. Wracamy tam. Ej, no w sumie będę sąsiadem trochę, bo tutaj Franek ma dom. Tutaj ja. To tak trochę sąsiady, tylko ja bardziej na dole, on u góry mieszka. Dobra, zamieniamy sobie to łóżko na, na takie czerwone. Pyk. Dobra. No i jest ładnie, tylko jeszcze dywany by się przydało, ale to zrobię już po odcinku, bo nie chcę teraz lecieć po wełnę, tylko sobie potem polecę. Tu oprócz, oprócz dywanów to już tylko jedynie sufit i ściany zrobić. I będzie to pomieszczenie gotowe.